Witam, jestem Krakowski Stalker, mam nadzieję, że kadr jest prosty. Więc dobra, bez przedłużenia. Dzisiaj ubrany w ten oto niemiecki mundur, co prawda współczesny, ale jednak nagram dla was film o niemieckiej masce przeciwgazowej VM 40. Jest to maska z okresu II wojny światowej, przeznaczona dla cywili. Używana była przez obronę cywilną Luftschutz bodajże. Produkowana była od 1940 do 1944, kiedy została zastąpiona przez o wiele tańszą VM 44, a ta maska z kolei zastąpiła droższą w produkcji maskę VM 30 bodajże 8. Tak więc jest to maska. Maska była dostarczana w takim oto kartonie, była ona również w puszkach, w takiej torbach, aczkolwiek ten karton jest jedyną formą jej przechowywania, który pozwolił zachować właściwości tej maski, o czym powiem potem. Karton dość wiekowy, rozlatuje się w rękach. Tutaj ma oznaczenia VM, F, RL1 i tam Luftschutz, coś tam. Czyli po prostu nazwa maski, Wolgasmaskę, rozmiar, tam jakieś oznaczenie inne i przeznaczenie. Chyba. Bo ja to tak rozumiem. Tak się prezentuje zestaw już z maską. Niestety nie posiadam instrukcji do tej maski, ale oprócz tego mam cały komplet w bardzo przyzwoitym, bardzo dobrym stanie. O tym fancie powiem później. Na razie sobie wyjmijmy maskę z pudełka. Wszystko po kolei omówimy. Tak więc zaczniemy od samej maski. Moja maska jest w rozmiarze F, czyli Frau dla kobiet. Dość mała, aczkolwiek jeszcze na mnie wchodzi, ale nie wiem jeszcze, ile jeszcze to potrwa. Moja maska jest, no jak mówiłem, już w bardzo dobrym stanie. Guma w tej masce jest bardzo elastyczna i dość gruba. Jest ona czarna. Jest również wersja tej maski w innym kolorze, w zielonym. Z tego co wiem, to zależy po prostu od mieszanki, której użyto. Maska posiada zawór wdechowy w gwincie 40 mm niemieckim, aczkolwiek jest to ten sam gwint tak wymiarowo, co natowski, przez to można tutaj bez problemu wkręcić filtry natowskie, aczkolwiek ja takiego filtra nie posiadam. Mamy tutaj zawór wydechowy w postaci noska. Jest to element maski, który właśnie jest najczęściej zepsuty, gdyż maska była przechowywana albo niewłaściwie, albo była przechowywana w niewłaściwym właśnie sposobie przenoszenia, na przykład puszka. No gdyż maska leży w puszce, to ten nosek jest zgięty. Gdy ten nosek jest zgięty, maska nie działa, gdyż jeżeli mamy to zgięte, to po prostu to ma działać tak, że jak wydychamy powietrze, to on się otwiera I jak wdychamy powietrze, to się zamyka. To wszystko działa pod względem ciśnienia. No i jest to dość wadliwy zawór, gdyż jeżeli nie jest on prosty lub prawie, prawie idealnie prosty jak u mnie, no to maska nie, no to po prostu powietrze się dostaje do maski tak czy siak tędy, a nie filtrem. Tak maska się prezentuje w środku, nie ma tu nic. Maska ma pożółkłe wizjery, ale to przez to, że są tutaj zamontowane już wkładki przeciwpotne, przeciw parowaniu. To właśnie one odpowiadają za żółknięcie, one są pożółkłe, bo w tej masce wizjery są, wydaje mi się, że są normalnie ze szkła. Nie, jest to jakaś forma plastiku też, ale są tutaj wkładki w tej masce zamontowane. Przynajmniej na tym szkiełku jest, bo tutaj, tu chyba, tak, tu też jest. Maska posiada kilka oznaczeń, aczkolwiek, dobra, pokażę je. Tutaj jest jedno. I tu w środku jeszcze jest drugie. Są one nawet ok widoczne z bliska, ale z daleka nie są widoczne. Jest to po prostu pieczątka z orzełkiem Rzeszy. W środku tak samo, tylko w środku jest jeszcze dopisek RL1 44x9, czyli pewnie to jest oznaczenie, że maska jest wyprodukowana w 1944 roku, a RL to jest inna nazwa tej maski, bodajże. Mamy tutaj dość ciekawe nagłowie, cztery paski gumowe i tutaj jeszcze taka regulacja. Nagłowie jest praktycznie, że na maksa rozszerzone i tak trochę maska ciśnie mimo wszystko. No cóż, szkoda. Co mogę jeszcze tutaj dłużej mówić? W masce jeszcze w środku, w moim modelu tego to mam wyjęte, aczkolwiek tutaj jest jeszcze krążek. Taki oto krążek, krążą o nim różne słuchy, że różne tam rzeczy może zawierać, dlatego wolę go dla bezpieczeństwa wyjąć. Miało sobie skupiać w sobie wilgoć, żeby maska nie parowała za bardzo. No i to jest filtr tej maski, słynny, taki dość duży, prysznicowy, tak zwany. Cóż, tam nie wiadomo, jaka mieszanka tam siedzi, najprawdopodobniej różne są źródła, podobno tam jest wszystko wymieszane, podobno jest węgiel, azbest, nie wiem, ja z tego filtra skorzystam, ale nie robię tego za często, gdyż no nie, po prostu nie wiem, co w tym filtrze siedzi. Również ten filtr, mimo tego, że jest dość duży, jest on naprawdę lekki, jest on z aluminium wykonany. Mamy tutaj pełno dziurek na wlocie, przez co nie ma jednej, nie ma tej jednej, przez co nie sprawdzimy szczelności tej maski w ten sposób. Można to sprawdzić poprzez po prostu odkręcając filtr i przystawiając, ale ja to już sprawdzałem nieraz i maska była zawsze szczelna, więc nie wiem, czy będzie sens to sprawdzać. No cóż, przejdźmy sobie do ubrania tej maski.
Jestem już w masce. Strasznie mi ciśnie ta maska. Możliwe, że za bardzo mam tutaj dźwięk jeszcze silny, ale to też mi się wydaje, że to jest bardziej wina tego, że maska jest po prostu dość małym rozmiarze. Jeszcze to poprawię trochę. O. Tutaj widać pracę tego zaworu. Zgina się podczas wdychania i prostuje się podczas wydechu. Niestety mój jest trochę krzywy, więc ma tendencję do pierdzenia, ale działa. Chwila widzenia w masce jest nawet ok. Maska byłaby wygodna, gdyby to, że jest za mała. Mogę pokazać, że tutaj całe czoło jest odkryte, więc jest maska za mała trochę. Co by powiedzieć, to ten filtr jest nawet ok. Sama maska jest jak najbardziej wygodna. No, gdyby była trochę wyżej, o, mniej więcej tak, to by była nawet wygodna, tylko że jest problem ze szczelnością, aczkolwiek, nie, dobra, teraz siedzi trochę lepiej. Nie wiem, co mogę jeszcze o tej masce powiedzieć. No po prostu zwykła drugowojenna niemiecka maska dla cywili. Dość często na szczęście po naciąganych cenach jest, aczkolwiek mi się udało kupić jeszcze po normalnej. Mam nadzieję, że to było że wystarczająco powiedziałem o tej masce. To było chyba na tyle. Dziękuję za uwagę. Żegnam.